Cześć, to jestem Hubi. Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj trochę taki informacyjny film, co się dało, dlaczego nie ma filmów. I raczej może być taka sytuacja, że do końca miesiąca nie będzie. Dlaczego? Zacznijmy może od początku. Dlaczego nie było filmów? Po kilka kompletnie zapomniałem nagrać odcinek. Będę szczery. I pomyślałem sobie, że wrócę na przyszły tydzień. Na ten tydzień, na dzisiejszy odcinek. No ale nie będzie. Z tego względu, że może to za chwilę powiem, ale wracając do tematu, no to w niedzielę i w poniedziałek też nie było odcinków PCK, dlatego że po pierwsze pad mi padł, przestał mi działać, przestał mi w ogóle łapać, że mimo iż go podłączałem do laptopa, to mi go nie łapał. A po drugie, kompletnie miałem straszny weekend i to nie mówię pod względem roboczym czy coś. Ja po prostu byłem bardzo zmęczony. Ja staram się odcinki nagrywać, gdy tata śpi wieczorami. Ja mówię, no i ja po prostu w nocy z piątku na sobotę spałem chyba z 4 godziny, wstałem chyba o godzinie 5. Potem w nocy z soboty, ja sobie potem przypomniałem właśnie w nocy, jak szedłem spać w nocy z soboty na niedzielę, spałem chyba z 3 godziny, wstałem ogólnie o trzeciej godzinie. W sobotę wówczas chyba wstałem o godzinie 5. Akurat jeszcze było dobrze i naprawdę no cieszyłem, no po prostu byłem zmęczony. Jak ja wstałem, jak ja się w nocy, w niedzielę obudziłem, mówię, urwa, nie nagrałem odcinka. Ja wiedziałem, ja od razu wiedziałem, że dobra, ja już nie nagram, było, minęło. No i co z tego? No i mówię, no, w niedzielę wstałem o tej trzeciej, ja kompletnie byłem przybity, ja kompletnie nie chciałem nagrać. Byłem tak zmęczony, że ja nie chciałem ryzykować swojego zdrowia, swojego zmęczenia, przede wszystkim swojej energii, żeby tylko nagrać film, dlatego nie nagrałem filmu. Dlaczego też nie będzie filmów? Prawdopodobnie do końca miesiąca, nie wiem, nie jestem pewien. Otóż no, jak to każdy człowiek musi płacić rachunki.
No akurat nie zapłaciliśmy z tatą za internet, więc może być taka sytuacja, że po prostu prędzej czy później nam odetną. Ja po prostu mógłbym stawić, robić ten, tylko po prostu ja sam nie wiem, czy nawet jutro mi nie odetną tego internetu. Dlatego ja nie chcę ryzykować nagrywać na zapas, jeśli nie mam pewności, że to na przykład nie może, że to mi się nie stanie na przykład już następnego dnia. Dlatego do momentu, kiedy nie odzyskam internetu, nawet gdybym miał to teraz, gdybym nawet miał, nie wiem, jeszcze z tydzień internet, a potem po tygodniu mi to wyłączyli, to po prostu ja chcę w międzyczasie no, zrobić wszystko, że po prostu ja ten luz chcę sobie zrobić też, bo będę miał po prostu, mówię, no takie życie, no każdy człowiek musi płacić rachunki. Stało się jak się stało. Nie wiem, kiedy mi odetną, nie wiem, będę z tatą chciał jak najszybciej zapłacić, oczywiście za prąd, za prąd. Za prąd też, ale przede wszystkim rachunek za internet. No i po prostu jakby to rzecz ująć, po prostu nie chcę ryzykować, bo nie wiem, kiedy się to stanie, nie wiem, kiedy zapłacimy, bo to też tak naprawdę zależy to od tego jak, kiedy no, zapłacimy i kiedy nam no, odblokują. Więc tak naprawdę do momentu,